Domstolene. Sądy. Władzę sądowniczą sprawują w Norwegii sądy. Do ich kompetencji należy także sprawdzanie zgodności uchwał z konstytucją, sprawdzanie prawomocności ustaw administracyjnych oraz kontrola parlamentu i rządu. Naczelnym organem systemu sądowego w Norwegii jest Høyesterett, Sąd Najwyższy. Jest to sąd odwoławczy dla sądu rejonowego i sądu okręgowego. By sprawą zajął się Sąd Najwyższy, najpierw musi zostać zakwalifikowana do rozpatrzenia przez sąd apelacyjny Sądu Najwyższego. Wyroki Sądu Najwyższego są bezapelacyjne i definitywne. Pierwszą instancją władzy sądowniczej jest sąd rejonowy, tingretten, zaś drugą sąd okręgowy, lagmannsretten. Druga instancja jest dla pierwszej organem odwoławczym. Sądy rejonowe rozpatrują sprawy karne i sprawy cywilne, których rozstrzyganie nie leży w kompetencjach sądu arbitrażowego.